Czy chciałabyś jeszcze bardziej rozwinąć kreatywność swojego dziecka? Prezentujemy trzy tablice edukacyjne, doskonałe do zabawy i nauki dla dzieci w wieku od trzech lat. Tablice pozwolą dziecku szybko poznać litery i cyfry, dzięki czemu ułatwiają naukę pisania i czytania. Dwustronna tablica edukacyjna dostępna jest w trzech kolorowych wzorach: z motywem elfa dla dziewczynek, z motywem samochodów dla chłopców oraz uniwersalna z abecadłem i liczbami. W każdej z trzech wersji z jednej strony tablicy dzieci mogą pisać lub rysować kredą. Druga strona magnetyczna pozwala na pisanie flamastrem oraz układanie słów i liczb z dołączonych do zestawu magnesów. Wersję dla dziewczynek i dla chłopców wyposażono w dodatkową nakładkę z klipsem umożliwiającą przyczepianie kartek oraz farbki, plastikowe kubki z przykrywką oraz kartki A cztery. Dodatkowo do tablicy uniwersalnej dołączono wygodne półki, koszyczki na akcesoria oraz rozwijany arkusz papieru. Zestawy wyposażono w przydatne akcesoria: pudełko z kolorową kredą, czterdzieści magnesów z literami i cyframi, flamaster suchościeralny, a także gąbka do tablicy magnetycznej. W laboratorium T I F Rheinland Polska wykonano testy potwierdzające użyteczność zabawki, test stabilności rozstawienia tablicy potwierdzając zdatność użytkowania jej na różnym podłożu oraz test pomiaru wilgotności drewna, wykluczając ryzyko pojawienia się niepożądanych zmian w wyrobie i potwierdzenia jego najwyższej jakości. Dwustronna tablica edukacyjna. Doskonała jakość na co dzień.